Ubłogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie.
Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Ktoś z tłumu powiedział do Jezusa: Nauczycielu, powiedz mojemu bratu, żeby się podzielił ze mną spadkiem. Lecz on mu odpowiedział: Człowieku, któż mnie ustanowił sędzią albo rozjemcą nad wami? Powiedział też do nich: Uważajcie i strzeżcie się wszelkiej chciwości, bo nawet gdy ktoś opływa we wszystko, życie jego nie jest zależne od jego mienia. I powiedział im przypowieść: Pewnemu zamożnemu człowiekowi dobrze obrodziło pole i rozważał sam w sobie, co tu począć. Nie mam gdzie pomieścić moich zbiorów. I rzekł: Tak zrobię, zburzę moje spichlerze, a pobuduję większe i tam zgromadzę wszystko zboże i moje dobra. I powiem sobie, masz wielkie zasoby dóbr na długie lata złożone. Odpoczywaj, jedz, pij i używaj. Lecz Bóg rzekł do niego: Głupcze, jeszcze tej nocy zażądają twojej duszy od ciebie. Komu więc przypadnie to, coś przygotował? Tak dzieje się z każdym, kto skarby gromadzi dla siebie, a nie jest bogaty przed Bogiem. Oto słowo Pańskie. Lubię te kazania, kiedy tutaj stoję, a dzisiaj, powiem wam, jest to bardzo świadomy gest postawienia się tutaj, aby pokazać wam jedną bardzo ważną rzecz, moi drodzy.
Tu, gdzie stoję w tej chwili, a to jest po polsku prezbiterium, po angielsku sanctuary, Święte Świętych. Miejsce, gdzie w naszym kościele od ilu lat Kościół istnieje, odprawia się Najświętsza Ofiara. A więc dla nas tu w parafii świętego Michała Archanioła najświętsze miejsce całej parafii. Kościół jest tym centrum, domem Bożym, a tym świętym świętych jest to miejsce. Cóż takiego jest ważnego w tym miejscu? Ano przede wszystkim, jak tutaj wszyscy jesteśmy w kościele, każdy z nas patrzy w tym samym kierunku. Nasze oczy podczas Eucharystii zmierzają tu, do ołtarza. I cóż w tym ołtarzu jest? Mamy to szczęście, że nasz Kościół ma ten piękny, klasyczny ołtarz, wysoki, w którym wszystko jest przedstawione, co dla katolika jest ważne. Jest krzyż Pana naszego Jezusa Chrystusa, a więc symbol Jego ofiary. Pod krzyżem, tam gdzie jest ten mały krucyfiks, to miejsce nazywamy tradycyjnie ostentorium. Pochodzi to z łacińskiego słowa ostendere, czyli pokazywać, ukazywać. To jest miejsce, gdzie wstawia się monstrancję z Najświętszym Sakramentem podczas adoracji, aby pokazała nam monstrancja, czyli znowu coś, co pokazuje, obecność Jezusa. Pod ostentorium natomiast tabernakulum. Słowo tabernakulum w języku łacińskim oznacza nic innego jak namiot. Moi kochani, kto teraz w wakacje jedzie na kamping i rozbija namiot, po łacinie rozbija tabernakulum. Nie jest tym, nie ma tutaj żadnego bluźnierstwa, bo nam się kojarzy w języku polskim, że tabernakulum to jest tam, gdzie Pan Jezus mieszka, ale to słowo samo w sobie oznacza namiot. I rzeczywiście Bóg rozbił namiot wśród swoich ludzi. Pan Bóg przyszedł do nas i pozostał w najświętszych postaciach Eucharystii z nami. Dlatego jest to święte świętych. Ale nie o tym dzisiaj kazanie. Chodzi mi o to, że skoro patrzymy wszyscy w tym samym kierunku, do tabernakulum, do Jezusa, do Pana naszego, to podczas mszy świętej uświadamiamy sobie, że to On jest w centrum mojego życia, w centrum mojej modlitwy. Zobaczcie, części mszy odprawiamy właśnie, mówimy ad orientem, czyli na wschód, ad Deum, do Boga. Nawet kapłan odwraca się w tym klasycznym rycie, żeby pokazać, że to nie on tu jest ważny. Wszyscy patrzymy do Jezusa. Centrum naszej modlitwy, centrum naszego życia ma być Pan Jezus. Inaczej mówiąc, kochani, święty Augustyn, wielki nauczyciel i doktor Kościoła, mówi, jeżeli Bóg na pierwszym miejscu, wszystko w twoim życiu na właściwym miejscu.
Jeżeli Bóg na pierwszym miejscu, wszystko w moim życiu na właściwym miejscu. Cóż to oznacza? Jeżeli postawię Pana Boga, tak jak tu w Kościele On jest w centrum mojego życia, wszystko inne układa się właściwie. Jest, mówimy po polsku, zdrowa hierarchia wartości. A tymczasem zobaczcie, co się dzieje w dzisiejszej Ewangelii. Jezus mówi o wielkich rzeczach, o Królestwie Bożym, a przychodzi do Niego człowiek, który mówi: Panie, powiedz mojemu bratu, żeby podzielił się ze mną posagiem. Krótko mówiąc, powiedz temu człowiekowi, żeby podzielił się ze mną kasą, majątkiem. Jezus nie krzyczy na tego człowieka. On mówi nawet do niego: przyjacielu, ależ któż mnie ustanowił sędzią między wami? Pan Jezus pokazuje mu, a przez niego nam, że to nie jest istota naszego życia. To, co posiadamy, co wypracowaliśmy, nasze konta, nasze pieniążki, nasze domy, nasze samochody, nawet nasza kariera, kim jesteśmy, co znaczymy, wszystko przemija. I nie jest tutaj, moi drodzy, broń Boże, nauka z Pisma Świętego, że wszystko jest nic nie warte. Zaraz o tym powiem, to jest bardzo niewłaściwa postawa. Ale musimy pamiętać, jaka jest właściwa hierarchia moich wartości w życiu. Skoro tutaj już się tak przemieszczam po tym ołtarzu, to proszę bardzo, po jednej stronie mamy bardzo niewłaściwą postawę ludzi, którzy uważają, że skoro się dużo modlą, to Pan Bóg im da wszystko bez żadnego trudu. Czasami nawet powołują się na księdza Dolindo, mówiąc: Panie Jezu, Ty się tym zajmij i ja sobie usiądę. Ty sobie, Ty za mnie wszystko rób. Siedzenie, kochani, na czterech literach nie jest drogą do zbawienia. Nie jest właściwą postawą powiedzenie: ja się pomodliłem, a zatem nie muszę się martwić o chleb powszedni, nie muszę zarobić na moją rodzinę. Pan Bóg mi to zapewni, bo przecież ja się modlę. Jest to bardzo niewłaściwa postawa, która prowadzi do wielu dramatów w wielu domach. Bo komuś się wydaje, że złapał Pana Boga za nogę, a Pan Bóg to bankomat i mu nasypie dolarów. Tak to nie działa. Po drugiej stronie, kochani, jest postawa równie niewłaściwa ludzi, którzy tylko żyją dla dolara. Pieniądz stał się ich Bogiem. Jest cash, są konta, jest kariera, są lokaty, jest insurance, jest dobry dom, jest super kara i jedziemy przez życie. Nie ma miejsca dla Boga i nie ma miejsca dla drugiego człowieka. Bardzo niewłaściwa postawa, która powoduje, wprowadza dramaty Dramaty, kochani, w wiele naszych rodzin i domów. Bo może i ten człowiek, i o nim jest mowa dzisiaj w Ewangelii, ma wspaniałe plony, może i jemu się ten konta pomnażają. O, jeszcze zrobił interesy, jest coraz lepiej, sprzedał ten dom, kupił lepszy. Ale kochani, taki człowiek często budzi się w pewnym momencie, widząc, że ma pełne konto i puste serce. I nagle taki człowiek sobie uświadamia, że on przecież przez całe życie pracował dla swojej rodziny, tylko gdzie ona jest? Bo rodzina już się dawno rozleciała. W małżeństwie nie ma miłości, nie ma szacunku, nie ma relacji z dziećmi, tam jest tylko cash. Rozumiemy, że to są dwie postawy, które są bardzo skrajne. Ja je tutaj przejaskrawiłem, tak troszkę biało-czarno, żeby nam pokazać, przed czym nas Pan Jezus broni. Ani postawa nic nie robienia, bo Pan Bóg się o wszystko zatroszczy, nie jest właściwa, ani postawa w ogóle nie modlenia się i niedbania o człowieka też jest niewłaściwa. Cóż jest zatem właściwą ścieżką? Zobaczcie, znowu idziemy tutaj w tym kierunku. Kościół daje nam bardzo piękne rozwiązanie. Ora et labora, módl się i pracuj. Święty Benedykt i jego zasada. Pamiętamy siostry Marię i Martę. Jedna słuchała Pana Jezusa, a druga troszczyła się o obiad. I wiemy, że w naszym życiu potrzeba postawy i Marii, i Marty, i modlitwy, i pracy. Nie może pieniądz, dolarek stać się naszym bożkiem. Nie może kariera, ani jakiś super samochód, ani wymarzony dom stać się naszym bożkiem. Ponieważ, jak usłyszeliśmy w pierwszym czytaniu, marność nad marnościami. Wszystko to przemija. Przychodzi i odchodzi. Nie znaczy to, moi kochani, że Kościół zachęca, abyśmy nie pracowali, abyśmy nie troszczyli się. To jest właśnie ta zła postawa. Ale Kościół zachęca nas, Pan Jezus nas zachęca, abyśmy znaleźli w naszym życiu właściwą hierarchię. Nie można zapomnieć o podstawowych rzeczach materialnych, bo ich potrzebujemy. Ale nie można również z rzeczy materialnych uczynić w swoim życiu bożka. Bożek to ten, który przysłania nam jedynego i prawdziwego Pana Boga. Dlatego, kochani, wracam do tej budowy ołtarza w centrum Jezus Chrystus. I wracam do tej zasady świętego Augustyna. Jeżeli Pan Bóg jest na pierwszym miejscu w twoim życiu, wszystko znajdzie właściwe miejsce. I mój rozwój osobisty, intelektualny, i moje znaczenie w rodzinie, w pracy, i pieniądze, i ubezpieczenie, i dom, i budowa, i wszystko to, o czym sobie zamarzymy, bo nikt nam tych marzeń nie chce zabrać.
Ale nie może to przysłaniać nam Boga Najwyższego. Kochani, a zatem dzisiejsza Ewangelia jest bardzo mocnym słowem, które chce nam wskazać drogę, drogowskaz. Pan Jezus mówi o tym, aby nie wpadać w chciwość, w zawiść, w nieopanowanie, że ja chcę więcej i więcej. Zobaczcie, ten człowiek, który tak dużo chciał. Nawet mu się udało, więc zburzył te swoje spichrze, nałożył tam tych dóbr, a Bóg mówi, zobaczcie, co mówi Bóg. Głupcze! Bardzo rzadko to słowo pada w Piśmie Świętym, żeby Bóg mówił do człowieka głupcze. Jeszcze tej nocy ktoś może zażądać życie od ciebie. A zatem, moi drodzy, dzisiejsze Słowo Boże, proszę, pamiętajmy, weźmy je ze sobą do serca, bo to jest najważniejsze, żeby Słowo Boże było zabierane do serca, nie tylko gdzieś tam padało i idziemy z kościoła i zapominamy. Weźcie to jedno zdanie. Jeśli Bóg na pierwszym miejscu, wszystko jest na swoim właściwym miejscu. Prośmy o to. Prośmy o to dla nas samych, ale i dla naszych rodzin, żeby w naszych rodzinach na pierwszym miejscu stał Bóg, a potem rodzina, a potem wszystko pozostałe. Nie zapominajmy o tym, co najcenniejsze i nie ładujmy całego naszego życia w rzeczy, które przemijają, bo z nimi do wieczności nie wejdziemy. Jeśli Bóg na pierwszym miejscu, wszystko na miejscu właściwym.